Yeah.
Witajcie, ja jestem Pro Gaming i dzisiaj nagrywamy z Minecrafta, tak, z Minecrafta. I w tym filmie pokażę wam, jak widzicie za moimi plecami, zabezpieczenia domków, tak, zabezpieczenia domków w Minecrafcie. No i co, no i tylko teraz tutaj zmienię kamerę sobie. I lecimy dalej nagrywać. Pyk. Pyk, pyk. Okej. I ten odcinek powstał przez współpracy tekst osoby, która mi podesłała, widza, który mi podesłał teksturpaka pewnego. Pokażę wam na końcu odcinka. Tu ten sposób to jest na schowanie domku w endzie. Tutaj zbudowałem prowizoryczny end, czyli tutaj ten kryształ endu, tutaj ten teleport. I gdzie tutaj jest ukryte przejście? Nie w obsydianie, tutaj mogę rozkopać nawet. Nie w podłodze, a tu. Tu są drzwi. No już pewnie się spodziewacie, jaki to jest teksturpak. Pyk, pyk. Kolejne w tym teksturpaku to jest Nether. Tak, tutaj zbudowałem prowizoryczny Nether. I z Netherracka drzwi nie ma, tak? A jednak są drzwi. Tak. Ale tu to byście się nie spodziewali, że drzwi są. O, tu nie ma nawet gdzie dać. Zobaczcie. Zwykła farma, tu się przechodzi. No i co? No i nic nie widać przecież. No i co? No i nic nie ma przecież, nie? Ale jeżeli się przejdzie bardziej powoli, to się dostrzeże tutaj tą dziurę ze skarbami. To jest żelazny trapdoor, jak ktoś się pytał. I przechodząc się tutaj po górach, widzielibyście, gdzie jest schowane te drzwi. Tak, dobrze się spodziewacie. W dirtu. Ale nie tu. Lecz tu. Drzwi ze skarbem. Jeszcze wam pokażę pewną ciekawostkę. Jeszcze pokażę wam tylko autora tego teksturpaka.
Pyk, pyk, pyk. To jest ten tekstur pack. Bullet not door. Tak. No i to w zasadzie by było tyle z tego filmu. Przepraszam was za ten krótki odcinek dzisiaj. Ale czy jutro pojawi się dłuższy odcinek z Fortnite'a na moim kanale, na komputerze, więc muszę się jeszcze do niego trochę przyszykować, tak. No i co? No i pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, zostawienia lajka pod tym filmem, jeżeli wam się spodoba. No i co? No i do zobaczenia i cześć! Do następnego filmu.